Witam się, mano, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy, czyli ogólnie przygody tutaj postaci o imieniu Zack w świecie, który on sobie tutaj poznaje, a który my poznajemy razem z nim. No i tak, tutaj w poprzednim odcinku wzięliśmy sobie już, wykonaliśmy kilka zadań w Suslanger. <clears throat> No i tak, teraz pozostaje właśnie sprawa z tym kolekcjonerem dżuńskich antyków. To to, żeśmy tam zanieśli mu list, no ale pierwsze to właśnie trzeba sobie pogadać tutaj z ludźmi, jak bratem Katulem, potem pewno z Kowalem, no i potem się pewno udamy w miejsce spotkania. Także dobra, weźmy sobie, sobie teraz, idźmy na rozmowę i zobaczmy, czego się dowiemy.
Wiem, że masz zamiar spotkać się z pewnym człowiekiem z miasta. Przyjmij parę rad. Jakiekolwiek wybierzesz zaciszne miejsce spotkania, najpierw dobrze się rozejrzyj dookoła. Znasz chyba stare powiedzenie: strzeżonego boskie siły strzegą. Bracie Kowalu, możesz podejść? Czy mógłbyś powiedzieć bratu blondynowi, gdzie spotkasz się z kupcami z miasta? Łatwo znaleźć to miejsce. Gdy opuścisz nasze katakumby i dotrzesz do przedmieść, skieruj się w stronę wschodu słońca, a po pewnym czasie dotrzesz do pustynnej okolicy, otoczonej drzewami palmowymi. To właśnie tam, tam robię interesy z kupcami. Upewnij się, że nikt cię po drodze nie widział. Strażnicy nie podejrzewają kupców o wymianę towarów z bractwem, lecz od czasu do czasu wysyłają patrole na przedmieścia. Tak, na wszelki wypadek. Te patrole nigdy nie są za silne, więc jeśli natkniesz się na paru strażników, łatwiej będzie ich zabić, niż czekać, aż przejdą gdzieś indziej.
Też tak uważam. Ale dobra, tutaj tak, w takim razie teraz brat Katul, tutaj brat Kowal. Raczej nie mam się czym uzbroić, żeby tutaj być silniejszym. I teraz zostaje tylko właśnie ruszyć do następnego zadania. Ruszyć do następnego zadania, czyli ogólnie kolekcjoner antyków. Kolekcjoner za dwadzieścia dwa tysiące, niby kurczę, zadanie w sumie na podobnym poziomie, na dwa razy więcej płatne. Dobra, tutaj na pewno będzie jakiś tam straż, no to sobie ich po prostu wybijemy. Nie ma co czekać na to, żeby oni sobie gdzieś poszli. Także dobra, save'ik. Miasto Suslanger.
W porządku.
I ruszajmy. I ruszajmy ku następnej przygodzie. Zobaczymy, o, tutaj spotkamy się tam z tym kolekcjonerem całym. Pogadamy sobie z nim. Zobaczmy, co ciekawego będzie miał do powiedzenia.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... Zrozumiałem. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Co tu się dzieje?
To jest, kurna, po... Pomordowali.
W drodze! Tak?
Najgorsze to ci, kurna, magowie.
A masz!
Dobrze. Pomordowali ludzi. Bez żadnego powodu. Kolekcjoner antyków. Tak. Bez żadnego powodu pomordowali. Lniane spodnie. Laminowane, aha.
To nie powinno się zmarnować.
Ekwipunek już tutaj z nich dropi. No przecież mało ich jest.
To może się przydać.
Kuty hełm mitrylowy.
Trofea to dobra rzecz.
Lekki pancerz. Kuty kirys. Nie jest to cały ekwipunek.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
E, nie jest to cały ekwipunek. No ale cóż, miasto Suslanger. No i idźmy sobie tutaj. E, teraz przegadajmy e, tutaj z gościem. Zobaczymy, co tutaj się dowiemy ciekawego. Tyk. To jest cała straż.
Niech włosy niczym słoma wyrosną wewnątrz twej czaszki, szumowino! Ukradłeś pracę całego mojego życia! Jeszcze śmiesz spojrzeć mi w, w oczy?
Spokojnie, spokojnie. Nigdy nic ci nie ukradłem. Wprost przeciwnie. Znalazłem parę skradzionych przedmiotów.
Nie wierzę ci! Jeśli nie jesteś złodziejem, z pewnością jesteś współsprawcą! Obyście obydwaj wpadli do czarnej jaskini! Niech pan podziemi pożre wasze mózgi, a wasze ciała niech płoną w rzekach lawy!
Łatwiej będzie poczekać, aż skończy deklamować. Wtedy przemówię. W porządku, proszę pana, mam tu pańskie rzeczy. Ale dostanie je pan dopiero wtedy, gdy odpowie pan na moje pytania. Czy wie pan cokolwiek o młodym dżunie, który ostatnio odwiedził Suslanger?
O, oczywiście, że tak! Powiem ci, szumowino, że byłem pierwszym, który rozpoznał, że ten młody chłopak jest żywym dżunem. Gdyby było po mojemu, żyłby spokojnie w moim domu do końca swego życia. Ale te tłuste szakale, ci na, na, naukowcy przysłali strażników. Ty tchórzliwie okradłeś mnie w nocy. Oni zrobili to otwarcie w biały dzień.
Więc oni mają teraz młodzieńca. Gdzie mogę znaleźć tych naukowców?
Lepiej poszukaj ich grobów. Tuzin dni później zostałem wezwany do laboratorium nekromancji Taiwo, a on pokazał mi kilka ciał. To byli ci tak zwani uczeni magowie, a ich ciała były tak zniekształcone, że ledwo zdołałem ich rozpoznać. O, oby to samo spotkało ciebie i drugiego współwinnego kradzieży.
Co takiego on powiedział? Laboratorium Taiwo? Powinienem zapytać o to starego nekromanty z ostatniej kryjówki.
No i tak, dobra. No to teraz w takim razie mamy, będziemy musieli się udać tutaj do nekromanty Taiwo. Aludin, no tutaj akurat z nikim więcej nie mamy już do pogadania. No, także jedyne, co możemy teraz zrobić, to wrócić sobie stąd. Wrócić sobie stąd. A, trzeba iść normalnie. No i ogólnie iść do tego całego właśnie nekromanty właśnie z ostatniej kryjówki, ale zanim sobie tam pójdziemy, no to na pewno trzeba będzie się przezbroić.
W drodze!
Na pewno trzeba będzie właśnie się tutaj przezbroić, czyli ogólnie właśnie przerobić sobie ekwipunek ten nasz tutaj, co mamy. Bynajmniej użyć meteorytu z niego do tego ekwipunku, co to się kurno dropnęło, bo e, dropnęło się tu właśnie jakiś ekwipunek.
Tak.
Także no możemy akurat sobie co nieco tutaj wziąć i naszą postać lepiej uzbroić.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Chociaż nie miałbym nic przeciwko, gdyby też się dropnęło lepszą broń, bo to akurat coś się ma, no to to jest taka dosyć słaba broń.
Nie ma co podchodzić do smoka na razie. Lepsza kusza muszę kupić.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Dajwik. No tutaj tak, do nekromanta, ale to sobie z tym pogadamy sobie trochę później. Na razie się tutaj trzeba uzbroić. Na razie trzeba się nam tutaj uzbroić. Także, co to ja tutaj mam? Wydaje, że to będzie lepsze. trzynaście, osiem. To właśnie meteoryt na to założyć. Tylko właśnie meteoryt na to założyć. <clears throat> No tutaj akurat mithril. No to jedynie właśnie te sześć, dziewięć, no to, to niby mam e, ten, czyli ciężką zbroję tylko. jedenaście, osiem. Trochę jednak gorsza, ale jedenaście, sześć, ale w sumie kurna, no lepiej wygląda. Lepiej wygląda. Chociaż ja wiem, czy lepiej. A, kurna, pieniędzy mam dużo. Można sobie pozwolić na coś takiego. Cyk, cyk, cyk. O. Powiedzmy, że jest ok.
Powiedzmy, że jest ok. Dobra. Coś tam, żeśmy sobie zmienili ekwipunek, też żeby to odświeżyć się trochę z tym ekwipunkiem. Także dobra, tutaj zostaje właśnie rozmowa sobie z tym nekromantą i tam akurat jego zadanie wykonanie. Także dobra, ale to już będzie oczywiście w następnym odcinku. Na razie sobie tutaj zapiszmy i na tym sobie ten odcinek tutaj zakończymy. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której będziecie to oglądać. Zachęcam też do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Zapraszam na live na Twitchu. Zapraszam tutaj na wszelką aktywność na kanale. Zachęcam do oglądania jak najbardziej. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, bo koniec gierki już blisko. Siemano i cześć!